Na zaproszenie Tomka Nagórskiego w Tychach podczas czwartego Impreza and Evo Rally Sprintu pojawił się Zbigniew Stec, którego na trasach rajdowych mogliśmy oglądać ponad 10 lat temu. Właściciel stajni Stec Rally Art na zawody przywiózł ze sobą ponad 600-konnego Lancera Evo 6, którym skutecznie rozgrzewał zgromadzoną publiczność, podnosząc adrenalinę i zwiększając bicie serca każdego kibica.
Dużo samochodów, bardzo mocnych samochodów, dobrze też przygotowanych, bo jak widzimy, te samochody jeżdżą, jadą i się nie psują, oprócz mojego. <laughs> Sam siebie krytykuję, nie. Mój samochód jest dobry na wyścigi górskie. Tu jest tak, zrobił Tomek fajny odcinek, ale no niestety tak więcej trzeba samochód rajdowy, a nie samochód z wyścigów górskich. Zauważyłem tu kilku kierowców, już nie będę wymieniał nazwisk, bo nawet niektórych nie znam. Bardzo fajnie chłopcy jeżdżą. Widzę z dużym pojęciem, no niestety muszą troszeczkę te samochody bardziej przygotować, bo jednak na takim odcinku, na zawieszeniu seryjnym, typowo seryjnym z ulicy nie można tu jechać, bo można sobie krzywdę zrobić, bo te samochody naprawdę im fruwają w powietrzu, chłopcy fartują się, można powiedzieć, swoimi umiejętnościami, ale fajnie jeżdżą, cieszę się, bo ta impreza na przykład dużo uczy, jest tu bezpiecznie, bardzo bezpiecznie. Tu uważam, że sobie nikt nie może zrobić krzywdy, to jest bardzo ważne.
Oczywiście podczas tej świetnie przygotowanej imprezy nie zabrakło popisów efektownej jazdy bokami oraz piruetów. W rolę zabawiającego tłumy wcielił się Mariusz Łoś, który swoim wyścigowym Lancerem o ponad 400 koniach mechanicznych kręcił pokazowe bączki w przerwach pomiędzy przejazdami swoich kolegów z GSMP.
Tak, myśmy już tam swoje potestowali, także teraz bardziej pod publikę jeszcze, więc pewnie pokręcimy się troszkę więcej, damy ludziom się pobawić, żeby byli tak szczęśliwi jak my z dzisiejszego dnia.
Kolejną gwiazdą zawodów okazał się Grzegorz Bębenek, na co dzień startujący ze swoim bratem Michałem na prawym fotelu. Tym razem z żoną Wandą Grzesiek zasiadł za kierownicą swojego prywatnego Subaru i ścigał się z amatorami jak równy z równym. Grzegorz nie szczędzi pochwał organizatorom imprezy.
Każda taka impreza tak jakby zmniejsza ryzyko na drogach publicznych, chodzi mi o wypadkowość i tak dalej. Takie imprezy są jak najbardziej potrzebne, żeby tutaj przyjeżdżać, tutaj się wyżywać i później na drogach publicznych jeździć bardzo, bardzo spokojnie. Także im więcej imprez, tym mniejsza wypadkowość, tego jestem w 100% przekonany.
Zwycięzcą czwartej edycji Impreza and Evo Rally Sprintu został Marek Nyga, pokonując Mariusza Steca o ponad 3 sekundy.
Na trzecim miejscu do mety dojechał fenomenalny Kuba Wysocki za kierownicą Lancera Evo 10. Czwartym zawodnikiem na mecie okazał się Daniel Stawiarski, a piątą lokatę zajął Mateusz Bieńkowski, wyprzedzając Witolda Biłka, który startował seryjnym Evo 9 w kategorii amator. Co ciekawe, zawody przebiegały pod dyktando kierowców Evo, bo pierwsze Subaru na metę doprowadził na 11. miejscu Tomasz Bryk. W klasie Evo STI Pro zwyciężył Marek Nyga przed Mariuszem Stecem i Kubą Wysockim. W klasie Evo STI Amator najszybszy okazał się Witold Biłek, wyprzedzając Tomasza Bryka w Subaru WRX i Andrzeja Szepieńca w Evo 10. W klasie debiutantów w Evo STI na pierwszym miejscu dojechał Robert Jabłoński w Evo 9. Drugi czas zanotował Michał Sarna, a trzeci w Subaru był Krzysztof Piątek. W klasyfikacji GTWRX Pro liderem okazał się Gracjan Duda w GTK. Drugi tuż za nim dojechał Rafał Kręcioch, a trzeci czas uzyskał Andrzej Lęczowski. GTWRX Amator to zdecydowane zwycięstwo Sebastiana Ciosińskiego w Subaru. Za nim uplasował się Marcin Iskrowicz na drugim miejscu i Janusz Lelek na trzecim miejscu podium. W GTWRX debiutantów rywalizację wygrał Przemysław Wąsik, wyprzedzając Marka Skrzypczyńskiego i Łukasza Kiercza.
Bardzo jestem szczęśliwy, że wygrałem z Mariuszem i całą imprezę i wszystkie odcinki. Jestem bardzo szczęśliwy.
10 tysięcy złotych jest twoje, na co je przeznaczysz?
Na wyścigi górskie, <laughs> żeby walczyć z Mariuszem jeszcze bardziej.
Jednym słowem, czwarty Impreza and Evo Rally Sprint okazał się strzałem w dziesiątkę. Zapraszamy na stronę www.rallysprint.4turbo.pl, gdzie znajdziecie więcej informacji o tej niesamowitej imprezie.
Zapraszam już na kolejną edycję, która będzie za rok na pewno.
Gaz do dechy.
Super.